Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Przed nami dalszy ciąg omawiania poszczególnych sylwetek. Dziś sylwetka H. Nazywam się Basia Józefiak. Jestem stylistką i pod marką Twoja Pesa pomagam moim klientkom zadbać o ich garderoby. Pracuję na pięciu typach sylwetek, które są najprostszym i najbardziej cenionym przeze mnie podziałem. Oto on. W poprzednich odcinkach wyjaśniałam, że cała zabawa opiera się tu o znalezienie proporcji między ramionami a biodrami. I wskazałam również sposoby na znalezienie tych proporcji. Jeśli nie miałaś okazji widzieć tego odcinka, możesz nadrobić w filmie, który teraz linkuję. Przejdźmy do szczegółowego omówienia sylwetki H. Sylwetka H charakteryzuje się tym, że ma równe ramiona i biodra, ale brakuje jej wyraźnego wcięcia w talii. Atutem tej sylwetki są zgrabne nogi, równie smukłe ramiona i proporcjonalny biust. Często sylwetka jest dość zgrabna i wysoka, choć nie jest też tak w stu procentach przypadków. Jako mankamenty można wymienić to, że sylwetka jest prosta i brakuje jej odrobiny krągłości. Naszym celem będzie więc zbudowanie tych krągłości, nadanie miękkości sylwetce i stworzenie większej różnicy między ramionami i biodrami a talią. Żeby to zrobić, należy uwypuklić ramiona i biodra jasnymi kolorami, wzorami i błyszczącymi materiałami. Wszelkie zdobienia powinny się pojawić w obu tych miejscach, by dodać im optycznie objętości. Jednocześnie będziemy mocno podkreślać talię, by stworzyć wyraźną różnicę między tymi częściami ciała. Polecam obejrzenie też odcinków o sylwetce A i sylwetce V, ponieważ wszystko, co służy tamtym sylwetkom do zbudowania objętości, można zastosować tutaj. To znaczy, sylwetka A ma mniejsze ramiona i chcemy je powiększyć, więc sylwetka H będzie mogła zainspirować się poradami dotyczącymi budowania ramion. Sylwetka V ma mniejsze biodra i je również chcemy powiększyć. Zatem sylwetka H może czerpać z tych rad, by wzmocnić u siebie część biodrową. Zastanówmy się teraz nad poszczególnymi fasonami dla sylwetki H. Sukienki dla sylwetki H nie powinny być zbyt obcisłe na całej długości, bo w efekcie podkreślą jedynie sylwetkę, nie wprowadzając żadnej korekty w proporcjach. Do uwypuklenia ramion warto wykorzystywać szerokie dekolty, czyli łódkowy i hiszpański. Przypominam, że są to dekolty poziome, dlatego optycznie poszerzają ramiona. Łódkowy to ten, który idzie blisko szyi, a hiszpański odkrywa aż tutaj całe ramiona. Amerykański dekolt wiązany jest na szyi i on też zadziała na uwypuklenie ramion.
Bardzo dobrze działać będą też falbanki, bufki i zaszewki na ramionach. Z drugiej też strony w dole sylwetki możemy sobie pozwolić na spore szerokości, tiule, spódnice z koła czy plisowane, ozdobniki w okolicy bioder, takie jak zaszewki, kieszenie i falbanki. Jeśli zadbamy o objętość na ramionach i na biodrach, a wcięcie w talii pozostanie podkreślone, to osiągniemy efekt równych proporcji i zaokrąglonej sylwetki. Spódnice, analogicznie do fasonów sukienek, powinny być obfite. Warto wybierać spódnice plisowane, gęste i błyszczące, czy z naszytymi aplikacjami. Dobrze zadziała wysoki stan, bo on bardzo dobrze podkreśla biodra i tu ważna uwaga, e, która będzie miała też e, znaczenie przy wyborze spodni. Dobrym trikiem jest dobór dołu w kontrastowym kolorze do góry, czyli bardzo jasny dół do bardzo ciemnej góry lub odwrotnie. Bluzka powinna być włożona w spodnie lub w spódnicę. Dzięki temu zabiegowi talia zostanie bardzo mocno zaznaczona. Podwyższony stan przy takiej kolorystyce będzie fantastycznym wyborem, nawet jeśli spódnica nie będzie miała zbyt dużej objętości. Spodnie, tak jak spódnice, mogą mieć wysoki stan. To zadziała na pewno bardzo korzystnie. Jeśli nie wysoki stan, w takim razie objętość powinna się pojawić na wysokości bioder. Pumpy, haremki, kuloty, palazzo. No oczywiście do tego też wzory i mocne kolory. Zdobienia w okolicy bioder, szerokie kieszenie, zaszewki. To wszystko, co polecałam również w przypadku spodni dla sylwetki V, działa tutaj. Nie jest istotna szerokość nogawki, a raczej to, co dzieje się na wysokości bioder. Bluzki również mogą mieć w sobie sporo szaleństwa, tak jak dolne części garderoby, bo tej sylwetce wolno. Wybieramy dekolty, które wymieniałam już przy sukienkach. Łódkowe, amerykańskie, hiszpańskie, ale też stójki, golfy i wiązane pod szyją. One też dobrze zadziałają, bo wszystkie budują ramiona. O to nam tutaj chodzi. Warto, warto wykorzystać tutaj e, zasadę kontrastu między górną a dolną częścią sylwetki, o której wspominałam przy spódnicach. Marynarki powinny mieć zapięcie lub być wiązane w talii. Sylwetka dobrze wygląda w fasonach oversize'owych. Marynarkach, swetrach, bluzkach. Jednak warto, żeby je wytaliować na przykład paskiem, bo dzięki temu stworzymy węższą talię. Tej sylwetce całkiem dobrze robi również e, krótszy żakiet, kończący się na wysokości talii. Wspominałam w jednym z poprzednich odcinków, że długość zakończenia marynarki, ale też bluzki czy swetra przyciąga wzrok do miejsca, w którym się kończy. Więc w przypadku sylwetki H zakończenie w talii jest po prostu bardzo dobrym pomysłem. Na tej samej zasadzie zadziała podwinięcie rękawów do wysokości talii. Przyciąga uwagę i potęguje wrażenie wcięcia w tym miejscu.
W kwestii dodatków i biżuterii sylwetka H ma bardzo dużą dowolność. Warto wykorzystać duże kolczyki i duże naszyjniki do przyciągnięcia uwagi do ramion, a także sporej wielkości bransoletki, by skupić uwagę na biodrach. Mała biżuteria nie zrobi różnicy. Duża i kolorowa będzie właśnie dawała taki efekt. Długie naszyjniki kończące się mocno poniżej biustu będą potęgowały wrażenie wcięcia w talii. Tak samo jak grubszy pasek. Węższe paski też będą ok, ale gruby zrobi na pewno lepszą robotę. A paszki warto wiązać kominowo, żeby dodać objętości w ramionach. By spotęgować efekt, mogą być kolorowe i w najróżniejsze wzory. Buty to w przypadku sylwetki H praktycznie pełna dowolność. Płaskie i obcasy, delikatne i mocne. Warto na pewno wybierać buty, które będą wyraziste, bo nogi sylwetki H są zwykle świetne i podkreślenie ich dodatkowo obuwiem będzie na pewno bardzo dobrym pomysłem. I tym zakończyliśmy omawianie fasonów dla sylwetki H. Jeśli masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzu. Na koniec mam prośbę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, prześlij go proszę jednej osobie, która być może również będzie zainteresowana taką wiedzą. Daj też proszę kciuk w górę, no i oczywiście nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.